Laptop to nasz codzienny towarzysz, ale czasem potrafi zaskoczyć. Zaczynając od wolnego działania, sprawdź menedżera zadań i zamknij zbędne programy. Jeśli laptop się przegrzewa, regularne czyszczenie wentylatorów i użycie podstawki chłodzącej mogą zdziałać cuda. Problemy z baterią. Ustaw tryb oszczędzania energii i unikaj pełnego rozładowania. A co z ekranem? Zaktualizuj sterowniki graficzne lub sprawdź połączenie. Jeśli laptop nie chce się uruchomić, upewnij się, że zasilacz działa, a następnie zresetuj sprzęt. Większość problemów można rozwiązać samodzielnie, ale jeśli napotkasz trudności, skorzystaj z profesjonalnej pomocy. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w kropka laptopy Ozorków. W przypadku trudności zapraszamy do naszego serwisu komputerowego.